Poznaj te strefy! Mniej więcej tak można przetłumaczyć tytuł akcji, która ma uświadomić kierowcom samochodów osobowych w Wielkiej Brytanii, jak nie utrudniać pracy kierowcom samochodów ciężarowych i dbać o bezpieczeństwo.
Poznaj strefy to akcja prezentująca newralgiczne strefy wokół ciężarówki, które ze względu na zjawisko martwego pola objęte są słabą widocznością lub których kierowca nie jest w stanie kontrolować. Każdy mniejszy uczestnik ruchu drogowego, znajdujący się przed pojazdem lub po obu bokach kabiny, może pozostać zupełnie niezauważalny dla kierowcy ciężarówki. Wykorzystując symulację wideo i grafiki, brytyjska akcja instruuje kierowców i niechronionych uczestników ruchu drogowego, jak rozpoznawać i unikać przebywania w tych strefach. Ważne, że została przygotowana w taki sposób, aby treść była zrozumiała dla osób niezwiązanych na co dzień z transportem drogowym. Właśnie dlatego treści kampanii zawierają między innymi informacje na temat charakterystyki kierowania ciężkimi pojazdami, takich jak na przykład długość drogi hamowania ciężarówek.
Wydaje mi się, że jest to świetna, bardzo merytoryczna akcja. Popatrz na ten film, jak on długo trwał i jak był spokojnie zrealizowany, bez żadnych fajerwerków, tak po prostu, żeby edukować, uświadamiać. Wielokrotne powtórzenie na pewno zmienia tutaj świadomość kierowców mniejszych pojazdów.
No właśnie, bo kierowcy mniejszych pojazdów również mają świadomość tych swoich martwych stref. Natomiast ja już od wielu lat mówię o tym, że kandydaci na kierowców kategorii B powinni przynajmniej jedną godzinę mieć możliwości pojeżdżenia ciężarówką, nawet poza drogą publiczną, na placu manewrowym, żeby zobaczył, jak się manewruje tym pojazdem, jaka jest droga zatrzymania, jakie są właśnie te martwe strefy.
Mhm.
Akcja naprawdę świetna i bardzo mi się podobał ten film przede wszystkim, bo e, fajnie to ujęłeś, że nie było tam e, żadnej agresji, nic takiego, a wręcz nawet w pewnym momencie ten kierowca, nie wiem czy zwróciłeś uwagę, przeprosił, że wcisnął się w tą martwą strefę i tam nie powinien po prostu przebywać, więc przyspieszył, dodał gazu, odjechał. Naprawdę super, super sprawa. A my tej świadomości nie mamy. Nie mamy świadomości, tak, sytuacyjnej, dotyczących właśnie, tak, dotyczących tych martwych stref.
Świadomości sytuacyjnej, prawda? Tak możemy o tym powiedzieć, świadomości, która ratuje życie.
Nie wiemy, jak się zmienia kąt widzenia kierowca uzależniony od prędkości, z jaką pojazd się porusza, a nawet, nie boję się tego powiedzieć, nasi kierowcy nie wiedzą, jaka będzie droga zatrzymania jego pojazdu przy określonej prędkości. Brakuje tej świadomości. Wczoraj rozmawiałem z moją córką wieczorem, bo dzisiaj ma kolejny egzamin na prawo jazdy. <laughs> No nie wychodzi dziewczynie. I ona mi powiedziała, że tak naprawdę nie uczy, ten kurs, na którym ona była, nie uczy jej uczestnictwa w ruchu drogowym, tylko przygotowuje ją do zdania egzaminu. To edukację należałoby kompletnie zmienić. Ja jej nigdy nic takiego nie powiedziałem, chociaż moje zdanie jest bardzo podobne do tego, co wczoraj od niej usłyszałem.
I jest to kursantka, jest to osoba, która dopiero ubiega się i sama to zauważyła, że egzaminator oczekuje zupełnie czegoś innego, niż ona się uczy z instruktorem nauki jazdy.
Świetna akcja w Wielkiej Brytanii. Nieprzypadkowo Wielka Brytania ma tak doskonałe e, współczynniki, dane dotyczące bezpieczeństwa ruchu drogowego. Spokojna, merytoryczna, stawiająca na to, żeby budować e, świadomość i wiedzę.